Elo, elo, z tej strony Roksajd i witam was w piątym odcinku z nowego Minecrafta. Ma Minecrafta? Tam jest dynia! LOL! Tam jest dynia! Ym, drzewo się chyba niszczy. Ja wszedłem tędy, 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 o, no i tędy. I chcę sobie, pójdziemy po tą dynię. Ja cię, dynia. Tutaj jeszcze coś jest. Dużo kakao w tym lesie. No ale no, mówię wam, z tym kakałem to gdzie ta dynia w ogóle była? Kiedyś tak, tak trochę. W poprzednim odcinku zajrzyjcie sobie w opis. Tam, no przepraszam za to, że nie było dźwięku. O, jest tam. Dynia. Jej. Yeah. Dynia. Jestem człowiek dynia. Ła. Dobra, przeżyję. Żyję! Głupi pająk, fuj. Nie ten odgłos. Mamy. W poprzednim odcinku y, mówiłem fuj ze względu... Ze względu... O, buty mogę sobie zrobić. Dobra, zdajmy tą dynię. Ze względu na to, że pająki taki teraz dziwny odgłos wydają taki... No. I chcę... I wyczaiłem jeszcze tam gdzieś drzewko. Na tym drzewku chciałem się przywitać, a na tamtym chcę sobie zrobić drugą bazę. Ja to planuję zrobić taką ścieżką, tam jakiś mostek. Tak jak mówiłem, tak jest. Tutaj mamy hodowlę kakao. Wykopałem całe złoże. Ten dirt to się przekopałem po prostu stamtąd, z tamtej dziurki. Mm, yy, węgiel nam jest potrzebny.
Tak po jednym dajemy. Jak się przepali, to... Miałem to przepalić przed odcinkiem, ale jak się przepali, to przywitam was. Albo zróbmy coś. Pokażę wam e, tamto drzewo. Za chwilę. O, widzicie? Ten gigant. Tam na górze. Ścieżkę będę miał gdzieś tutaj, może, może pod... Ty, podziemna ścieżka i tu tylko na drzewie będzie, będą takie schody dookoła. Ale to będą płotki. O Boże, ile pracy będzie. Mm, poza odcinkiem będę musiał ściąć drzewo. No, ja chcę się już tak dużo rozbudowywać. Jakie są moje plany, żeby się rozbudować. Mm, patrzcie, jednym możemy osiem przepalić. Jednym osiem. Ups. Coś pacnąłem. Mogę spać? Nie, jeszcze nie dzień. Mm. Teraz czy starczy mi na zbroję? E, klata. Buty sobie zrobię ze skóry. Cztery. Tak jakby co? Tak jakby co, to sobie zrobię sandały ze skóry, szwacz, elorowy. I będzie wiertarka. Siema. Wiertarka będzie. Tutaj bym też skosił te liany, żeby to jakoś wyglądało. To drzewo będzie drzewem uroczystym. Okolica musi to jakoś wyglądać. Przecież, nie, przecież w takim bałaganie nie można pracować. A pójdziemy jeszcze, poszerzymy naszą ścieżkę piękną. Albo nie, bo to jest takie fajne tak przechodzić niczym, nie wiem. Eee, nie, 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 nie. Zostawiamy. Eee, ścieżkę sobie poszerzymy. Eee, napiszcie, czy ma być podziemne przejście, że po prostu zrobię przejście, nie wiem, gdzieś powiedzmy odtąd. I jeszcze bym to musiał zobaczyć tam yy, skąd i jak, i bym się najwyżej gdzieś dokopał. Yy, I yy, byśmy zrobili takie przejście.
Takie przejście byśmy zrobili. Mm. Mm. Może zaczniemy crafting. Chcę jedną klatę, jedne spodnie, jeden hełm. Wystarczy mi na całą zbroję. No dawaj, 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 dawaj. Dawaj, to jeszcze kurczaka przepalimy na tym ogniu. I kurczaka zrobimy i buty. Pyk, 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 pyrym, pym, pererem. Ty, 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 ty. Tyrym. Jej! Mamy zbroję, mamy zbroję. O właśnie, przypomniało mi się, że spróbuję do tego odcinka dać muzyczkę. Co wy na to? Muzyczkę spróbuję dać tak w tle. Nie Minecraftową, tylko taką, nie wiem, tam z playlisty jakąś, albo coś tam. Jakąś muzyczkę tam wyczytać, ale mamy już zbroję metalową. Metalowa zbroja i kurczak upieczony. Dobra, nie możemy zjeść. Poza cukier. Mm, jajko nam jeszcze jest potrzebne. To sobie zrobimy ciasto dyniowe. Potrzebuję kurczaka. Nasiona. Halo? Nie, ciebie owce oszczędzimy. O, kurczak! Dawaj jajko. Cięcie. Kurczak nie chciał dać jajka, to co ma się zmarnować? Szybko do bazy, do bazy, do bazy. Sprintem. Ach, ten parkour. O, Teraz się prześpimy w naszym wyro. Wyreczko. Wyro. W naszym pięknym. Poczekajcie. Przepraszam, że w tym odcinku tyle cięć, ale co się stało? Yy, dobra. To odłożymy, to odłożymy. Yy, to też odłożymy. To odłożymy. To też odłożymy. Dobra, i niech się przepala. A my już będziemy się żegnać. Yy, a łódkę miałem zrobić w poprzednim odcinku, w tym odcinku zrobię. Łódka. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej. Łódka, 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 łódka. Łopata jest potrzebna? Ty. Nie wiedziałem, że łopata jest potrzebna. Pyk, pyk. Patyki. Łopata. Łódka. Jest. Mamy łódkę. Dobra. O, port sobie zrobimy taki mini. O, pyk, pyk i pyk. Pyk, pyk, pyk i tu pyk. Jeszcze jedno. No, poza odcinkiem pójdę po drewno. To, co ja robię poza odcinkami, to ten węgiel i w ogóle to, to jest jakiś tam... No nie. Dobra, zrobię tą siekierę.
Potrzebuję jeden, dwa, trzy, cztery, cztery. I siekierka. Pyk, o, okej. Dobra, a my to szybko zrobimy jeszcze na tym samym ogniu podpalimy. Nie wiem, czy taki długi odcinek się wrzuci. Jak nie, to zrobię odcinek pokazowy. I tutaj łódka. Duża ta łódka. Dobra, kończymy odcinek, pa.